Witam w nowym vlogu prasowania słomy. Podbierak się trochę pcha. Jest godzina 13:15. Także samo południe i prasujemy, jakoś idzie. Nie wiem w ogóle, czy mnie słychać. Akurat to pole nie jest moje. Trochę w tym roku zbieram tej słomy po ludziach. Także były różne układy co do ceny. Tutaj za obornik jakieś śladowe ilości to będzie bardzo korzystnie dla mnie, bo to tam chyba 9 rozrzutników miałem małych dać obornika za to, to tam 10 razy władkę rzucę i rozrzutnik turem. Ogólnie dziennie idzie to praso robić, ale jak są grube wałki, tak jak tutaj, to w miarę idzie. Chodzi o to, żeby materiał był na podbieraku cały czas, żeby nie mieliło się w środku, bo bele będą stawać. To dzisiaj nie stają bele. Muszę belować, bo wszystkim się śpieszy. 200 bel słomy muszę nazbierać, więcej nie chyba. Wystarczy mi. Miałem też zamianę za usługę prasowania po prostu. Musiałem sprasować wszystko u gospodarza, część dla niego słomy, część dla mnie. Dla mnie większość. No to ojciec dogadywał. Część za czteropakat słomy, piwo postawić, część za darmo. Także u nas jeszcze się da słomę załatwić jakoś w rozsądnej cenie. Ale szczerze mówiąc, to nie ja się dogaduję, tylko ojciec. On ma więcej znajomych z tych starszych osób, co gospodarzą, u tych mniejszych gospodarzy i w ogóle, no to się dogada. W tym roku na niektórych działkach słoma strasznie słaba, owsiana.
Także 13:15, samo południe. Jak nie idzie, jak się zapcha podbierak, to jak podbierak zapchany, to podnoszę trochę i wtedy jakoś się przepycha. No niestety to jest prasa bez rotora. To tak nie idzie dobrze. Normalnie bym szybciej zawracał, tylko tak jadę sobie powoli, żeby właśnie powiedzieć, co trzeba. Teraz siatka gorsza jest jakaś kupiona, to nie zaciąga ładnie boków. Już tam testowałem różne i widzę, że ta siatka grecka Hellas Net 125 tu zakładam. Najlepiej idzie, tylko że jak 125 do Metalfachu, to trzeba rolkę ciąć tą kartonową, bo jest delikatnie za długie. Tu jest też 125 założona, ale jakiejś gorszej firmy. No i jest do niczego, właśnie nie zaciąga ładnie brzegów, a ta Hellas Net jest ze ściągaczami, takie gumki po bokach wygląda i ładniej rozciąga. No, nie poszło wszystko podbieraka. No. Puszczamy siatkę sznurkiem. Poszło. Tutaj przerzucamy dźwignię na klapę i otwieram. Ucięło, było słychać. Nóż. Dobra, wypadła bela. Teraz do przodu, żeby nie zaczepić. Pyk w dół, klapa. Zamknęło, słychać zamki. Sprężynę wymieniałem, bo się otwierało. Dobra, opuszczę ten podbierak. Przerzucam zawsze z powrotem na podbierak, żeby się nie pomylić na zakręcie, bo można niechcący klapę otworzyć zamiast podnieść podbierak, jak się nie przerzuci dźwigni, zapomnie się.
Także robię w dzień jeszcze, bo nie chcę mokrej robić. Z rosą też robiłem nieraz, ale później nie będę się z tym szarpał. To idzie, to robię. Jeszcze później jadę na usługę. Trochę siana zrobić i słomy. No tam jakieś małe usługi czasami się trafiają. Na tą prasę wiadomo, nowa prasa we wsi to zainteresowanie. Ale u nas są dużo lepsze sprzęty, to jest prasa dosyć słaba. A ogólnie jestem zadowolony. Jak widzieliście, bela wypadła i bela za belą. Dzisiaj zrobiłem 9. Rano mnie nie było w domu. Byłem u mecenasa i nie miałem czasu, no niestety czas nagli. Nie mogę czekać do wieczora, a najlepiej właśnie się nią prasuje, jak jest już po 16 i tak do późnego wieczora, aż do nocy nią prasuję, lub rano jak rosa zaczyna schodzić, to można wyjeżdżać tam 9 godzina czy która i tam do 11:30, do 12, później też już nie bardzo idzie. Ogólnie wolno jeżdżę, bo jest duża słoma, a jak jest mało słomy, to trzeba szybko jeździć, bo będą belki też wstawać. Musi być cały czas materiał na podbieraku, nie może ona na pusto chodzić, bo mieli belę. Także jak z okolic ktoś jest zainteresowany, no to mogę usługę taką prasą zrobić po 14 zł. Liczę. Nie jest to jakiś wielki zarobek, bo to tak łatwo się liczy, ale niestety tam olej do centralnego smarowania idzie cały czas i ropa droga bardzo, siatka droga bardzo, 420 zł za rolkę 2000 metrów, no to jest trochę pieniędzy. Ja na rolce z Hellasnetu robiłem 185 bel, także myślę, że fajnie. Dosyć, bo ja robię 2,5 obrotu siatki na maksa jest ustawione tam. Zwłaszcza do słomy to jest konieczne, żeby się nie rozpieprzały te bele. No teraz one nie wychodzą takie ładne, kształtne, bo jest sucha słoma bardzo. No tak jak widać, o, zapchany podbierak. Zatrzymam się.
Niestety coś nie chce iść. Niestety za długo zagadałem się i było za długo jechane. Ale jakoś odetkam w ten sposób. Nie chce mi się tam łap pchać. Trzeba było w porę zobaczyć po prostu. Zamiast gadać jakieś głupoty do telefonu. Dobra, zobaczymy teraz, czy jak ruszę powoli, czy przepchnie przez podbierak już tą masę. Bo może ta następna słoma popchnąć. To i może wejdzie do komory. Idzie, idzie, idzie. I poszło. Poszła, zrobiliśmy Żyda, to zaraz cofnę. Nie chce mi się krzyczeć do tego telefonu i tak nie wiem, czy coś było słychać. Także cała uwalona w oleju. Bo ja tam nie żałuję. Olej w centralnym smarowaniu jest cały czas. Także mówię, pole nie moje. Zbieram po ludziach, u siebie miałem bardzo mało słomy i trzeba dozbierać. Także belka wygląda tak. I mówię, w dzień robione, jest godzina. Dokładnie godzina jest 13:27. Także samo południe, ale nie jest taki, jest trochę zachmurzone niebo. Belka waży, bo tu ziela jest. Mówię, w dzień one nie wychodzą takie kształtne. Z rosą jak się robi, to wychodzi lepiej. To ja wam powiem. W gruncie rzeczy jestem zadowolony z prasy. Bo do ciągnika tej mocy to można tylko ewentualnie by kupić Sipmę jeszcze, albo jakąś pasówkę John Deere'a. No ale ja nie chciałem pasówki, bo chciałem, żeby w siano kiszące dobrze prasa sobie radziła. Także John Deere tam daje radę w miarę przy tej prasie i nie chcę, żeby on miał ciężko, bo prasa z rotorem to dla niego za dużo by było już. Zresztą byłoby drożej. No także to tyle w tym vlogu. Ja sobie prasuję dalej, bo jeszcze mam bardzo dużo do roboty dzisiaj, także muszę wozić to. Na razie.